Dobrze. Witam wszystkich, którzy są tutaj na transmisji. Dobrze. Witam wszystkich, którzy są na mojej transmisji dziś. Będziemy sobie grali w tego Farminga Simulatora 19 na moim nowym serwerze. Poczekajcie chwilę, muszę tylko coś załatwić i poczekajcie chwilę. Trochę ściszyć. Gdzie to było? No dobrze, wróciłem już i mam już wszystko załatwione. Teraz lecimy z moim serwerem na nowej mapie, którą pobrałem. Polecam wam ją pobrać. Mapa się nazywa Kolonia 1990. Można ją sobie pobrać tam, jak się jest się w farmingu, to na tym. Jest taka zakładka modyfikacji i tam sobie możecie to pobrać, jeżeli ktoś chce tylko. A ja teraz muszę włączyć pewną rzecz. Czyli tutaj to wyłączyć, a odpalić, gdzie to tutaj mamy? O, tutaj. Odpalić Seasons. I lecimy. Mam nadzieję, że wszystko ekran ładnie widać, a my lecimy z graniem. Na następnym streamie, który będzie za tydzień, tego samego dnia, o tej samej godzinie, dodam może donaty, jeżeli ktoś będzie chciał, to mógłby wysłać. Cel donate'ów to dowiecie się, jaki będzie za tydzień. Dziś mamy chyba ten. Nieważne. Już zaczynamy tutaj. Jesteśmy na moim gospodarstwie. Najpierw chcę wam pokazać wszystkie moje maszyny, jakie mam. Tutaj pierwsza, kultywator bardzo fajny. Mogę tutaj kiedyś doczepić siewnik, jeżeli chcę, ale dobra, to nieważne. Teraz Tutaj to do ścielenia, bo mam krowy. I następnie pług czwórka, czy to piątka? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pług piątka, nieobracany, jeszcze nieużywany, ale będziemy go używać jeszcze. To mogę wam obiecać. Teraz otwórzmy. A, i jednej maszyny jeszcze nie dowiozłem, ale to się dowiezie. Następnie Ursus. O taki. Następnie taki oto siewniczek. 2,5 metra chyba, z tego co pamiętam. I teraz lecimy dalej. Muszę tutaj wejść. Teraz mi zaczęło trochę bardziej lagować. Ale to nic. Czy tu... Kurde, puszczaj mnie. To jest wejście dla basów, ale dobra. Tu są chyba... Tu powinny być świnki. O, tu nawet światło działa. A nie, tu jest kurnik, no tak, to taki dziwny te. Puszczaj mnie, kurde. Widzicie? Utknąłem. Dobra, już nie. Dobra, to kupujemy przyczepkę. Mam 40 tysięcy złotych. Powinna być jakaś fajna taka przyczepka. 19 tysięcy złotych. Jest tutaj taka. A są jakieś jeszcze? To za 100 tysięcy złotych to bogactwo. Jezu, takie drogie przyczepy. Dobra, ta za 19 tysięcy. Pojemność 6 ton. Ja bym sobie zwiększył do 11 ton. Wiecie, tak bym sobie zrobił. I dałbym sobie taki niebieski kolorek. Kolor obręczy może być taki sam, ale kolor ten musi być czarny taki. Dobrze. A teraz standard P coś tam. Remove, co? Nie, musi być wszystko, tak? A to co to daje? K coś tam. O, weźmy to. Remove, dobra, to ma zostać. Remove, remove, dobra. Standard. I teraz kupujemy 20 tysięcy. O Jezu! Co to tak zimno?
Szybciej. Dalej, dalej, tutaj. No to kurde. Zator Crystal, Bison, Ursus. Ja nie wiem, gdzie mam. O, tu jest. Dobra, kładziemy się spać szybko. 14 godzin snu. Idealne jak dla mnie, bo ja lubię. A, odsetki od pożyczki. No tak. Ja wziąłem pożyczkę jeszcze do dodatek. Ile? Spłać 800 tysięcy złotych. <laughs> Znowu dodajemy hajs. I potem znowu odejmujemy. Tak będę robił w nieskończoność, aż w końcu pożyczył 800 tysięcy złotych. Jezu. Na początku wydawało się tak mało, bo nie miałem przełączone na zły. Bo tak to mi pokazywało, że pożyczyłem 200 tysięcy euro. A tak to mam 800 tysięcy złotych do tyłu jestem. To muszę sobie dodać. Tam poczekaj, aż program zacznie odpowiadać. Tam cicho bądź. Dobra. To zamykamy farminga. Dodajemy ten hajs i wchodzimy od nowa. Tak możemy zrobić. Edytuj. Money 48 tysięcy. Dajmy tak z milionik. Tak, żeby starczyło. Zapisz. Farming Simulator 19. No dobra, a poza tym zobaczmy, co teraz